W gminie Miłoradz odbyły się powiatowe zawody sportowo-pożarnicze. W zawodach wzięło udział 6 drużyn seniorskich i 4 młodzieżowe drużyny pożarnicze. Jest to doskonała okazja do treningu. Strażak musi trenować przez 365 dni w roku, dbać o swoją motorykę, trenować wszystkie aspekty, które w zawodzie strażaka są niezbędne. A do tego jest to szczególna forma treningu, bo w zawodach sportowo-pożarniczych dochodzi jeszcze ten aspekt rywalizacji. Zwycięzca może być tylko jeden. Zwycięzca będzie też reprezentował nasz powiat malborski w wojewódzkich zawodach sportowo-pożarniczych i liczymy też na to, że w centralnych zawodach sportowo-pożarniczych. Jest to też takie święto, doskonała okazja do spotkania w gronie strażaków, do zgrywania się strażaków z Ochotniczych Straży Pożarnej, druhen i druhów wspólnie razem. Jest to też forma pikniku strażackiego, więc tutaj jest okazja do wymiany poglądów, wymiany zdań i przede wszystkim chodziło tutaj głównie o trening dla strażaków.